Poczytaj mi, prosię. O czarnym klejnocie. Rozdział trzeci i czwarty. Rozdział trzeci. Konie wiedzą najlepiej. Niedługo potem pani Gordon zachorowała. Nie widzieliśmy jej przez wiele tygodni, aż pewnej burzowej nocy do stajni wpadł John. Klejnocie, daj z siebie wszystko, zawołał. Musimy pognać jak najszybciej, jak tylko potrafisz i przywieźć lekarza. Pani Gordon jest o krok od śmierci. Pogalopowaliśmy w zacinającym deszczu, a wokół szalały pioruny. W powietrzu wirowały liście i gałęzie, które porwisty wiatr zerwał z drzew. Gdy dojechaliśmy do głównej drogi, w ciemności rozległ się przeraźliwy grzmot. Na drogę zwaliło się ogromne drzewo. Zebrałem wszystkie siły do skoku i poszybowałem ponad przewalonym pniem. W końcu dotarliśmy do mostu. Już z daleka słychać było huk wody. Wszedłem na most, lecz zaraz się zatrzymałem. Naprzód, klejnocie! Poganiał mnie John. Nie mogłem się ruszyć. Coś mi mówiło, że nie powinienem iść dalej. John lekko smagnął mnie batem, ale ja stałem jak zaklęty. Wtedy zza chmur wyszedł księżyc i zobaczyliśmy, iż drugi koniec mostu jest roztrzaskany, a deski niczym zapałki jedna po drugiej wpadają do pędzącej rzeki. Dobra robota, klejnocie! Zawołał John. Gdyby nie ty, już byłoby po nas. Niestety, następny most jest oddalony o dziesięć mil, więc musimy się spieszyć. Galopuj z całych sił, mamrotałem sam do siebie. Galopuj z całych sił. Im szybciej to sobie powtarzałem, tym szybciej biegłem. W końcu razem z lekarzem i Johnem na grzbiecie pognałem z powrotem do domu. Nigdy w życiu nie byłem taki zmęczony. Jesteś rozgrzany jak piec, powiedział do mnie młody Joe. Koc nie jest ci dziś potrzebny. Masz, napij się tej zimnej wody. Przez całą noc pociłem się. Wstrząsały mną dreszcze i pragnąłem tylko, by przyszedł John. Kiedy wreszcie wszedł do stajni, był przerażony. Joe! Przez ciebie czarny klejnot nieomal nie zginął! Wrzasnął. Jest chory! Powinieneś przykryć go kocem, a ta lodowata woda tylko mu zaszkodziła. Nie wiedziałem, wyjąknął zmartwiony Joe. Nie wiedziałeś? Wrzasnął John. Powinieneś się więc poradzić. Jeśli czegoś nie wiesz, pytaj. Przepraszam, płakał Joe. Nie chciałem go skrzywdzić. Czy on umrze? Mam nadzieję, że nie, odparł John. Dzięki troskliwej opiece wróciłem do zdrowia. Ale Joe zapamiętał tę nauczkę na całe życie.
Rozdział czwarty. Okropne czasy. Pani Gordon też czuła się już lepiej, ale lekarz powiedział, że jeśli chce całkiem wyzdrowieć, musi zamieszkać w cieplejszym kraju. Wszystko zostało wystawione na sprzedaż. Bitwick Park, Wesołek, Kasztanka i ja. Wesołka zabrał ksiądz, który obiecał zatrzymać go na zawsze. Pożegnaliśmy się pod jabłonkami, gdzie wcześniej tak dobrze się nam gawędziło i hasało. Nigdy więcej go nie zobaczyłem. Kasztankę i mnie kupił Lady i Lord Richmore. John miał łzy w oczach, gdy przekazywał nas Reubenowi, naszemu nowemu stajennemu. Następnego dnia Lady i Lord Richmore przyjechali, by nas obejrzeć. Wyglądają bardzo ładnie, Reuben, oznajmiła Lady Richmore. Będą ciągnąć mój powóz, ale musisz sprawić, aby trzymały wysoko głowy. Bardzo wysoko. Mecenas Gordon nigdy nie używał munsztuku, przypomniał jej Lord Richmore. Cóż, ja nie mam zamiaru jeździć końmi o pospolitym wyglądzie, odparła Lady Richmore. Reuben odchylił mocno moją głowę i sztywno zamocował więdzidło. Poczułem palący ból. Kasztanka starała się wyrwać pysk, ale ją Reuben zmusił do założenia więdzidła. Od razu zrozumiałem, dlaczego kasztanka nie lubiła munsztuku. Nie mogłem schylić głowy, aby wygodnie ciągnąć powóz. Kiedy opadliśmy z sił, Reuben smagał nas batem. W końcu wjechaliśmy na dziedziniec pełen koni i powozów. Kasztanka nie wytrzymała. Z gwałtownym rżeniem stanęła dęba, co wystraszyło wszystkie konie, które zaczęły wpadać na siebie i kopać w szale. Nasz powóz wywrócił się i roztrzaskał w drobny mak. Lady Richmore wypadła z powozu na ulicę. Nic jej nie stało, ale była wściekła. Kasztankę oddano na zawsze. Chciałem się dowiedzieć, co się z nią stało, ale nikt więcej nie wspomniał. Nie ufałem Reubenowi. Przy państwu Richmore był ujmujący, ale potajemnie ciągle się upijał. Pewnego wieczoru zabrał mnie na przejażdżkę po drodze niedawno wyłożonej ostrymi kamieniami. Jedna z moich podków ledwo się trzymała, ale Reuben był zbyt pijany, aby to zauważyć. Nie usłyszał brzęku, kiedy podkowa odpadła. Pewnie nawet nie zauważył, że kuleję. Kopyto ześlizgnęło mi się z kamienia i nie mogłem nic na to poradzić. Upadłem na kolano.
Reuben spadł na ziemię, uderzył się w głowę i leżał nieruchomo. Stałem obok Reubena przez całą noc. Kiedy zaczęło świtać, znalazła się, znalazła nas grupa porannych spacerowiczów. Byli przerażeni tym, co zobaczyli. To Reuben! Krzyczeli. Nie żyje biedaczysko! Koń go zrzucił! Co za norowista bestia! Pewnie to jego już koniec. Nikt nie wiedział, co naprawdę się wydarzyło. I co oni teraz ze mną zrobią?